Witam Państwa w programie Komitetu Wyborczego Wyborców Tadeusza Jędrzejczaka. Moim gościem dzisiaj jest lider naszej listy w okręgu numer 4, pan Jakub Derech-Krzycki. Witam pana radnego, przewodniczącego Rady Miasta, a osobiście mojego przyjaciela.
Witam bardzo serdecznie.
W związku z tym, jeśli Państwo pozwolicie, będziemy mówili do siebie tak, jak mówimy od wielu, wielu lat, ponieważ ja do Kuby mówię Kuba lub panie pośle, a Kuba do mnie mówi prezio albo Tadziu, także proszę się nie zrażać, znamy się tak wiele lat. Kuba, poznałem Ciebie w momencie, kiedy płynąłeś przez Atlantyk na słynny rejs. Byłeś potem Gorzowianinem roku, byłeś człowiekiem, który pokazał Gorzowowi, że można żeglować po morzach i oceanach, będąc bardzo młodym człowiekiem.
Tak, to były piękne czasy harcersko-studenckie, jeszcze brak pracy zawodowej, długie wakacje. Zupełnie inna Polska, kształcąca młodzież, dająca na to dużo pieniędzy, prężne organizacje młodzieżowe, takie jak ZHP, w którym ja się żeglarstwa uczyłem. Żeglarstwo stało się moją wielką pasją i była to wielka, fajna przygoda.
Dlatego też zainteresowałeś wszystkich nas jako młody, inteligentny, znakomicie wykształcony absolwent ekonomii. No i stąd później praca w urzędzie, a dzisiaj Jakub Derech-Krzycki jest już poważanym biznesmenem, prowadzi poważną firmę w Gorzowie, ma kontakty krajowe i zagraniczne, ale chcę Państwu powiedzieć, że mieliśmy też wspólny epizod bardzo bliskiej współpracy, mianowicie Jakub Derech-Krzycki był posłem na Sejm w czasie, kiedy Sejm przyjmował ustawę o siedzibie telewizji publicznej. Wtedy wspólnie ja dzięki moim dawnym znajomym i przyjaciołom w telewizji, Kuba dzięki swojej sympatii u ludzi, ale też i sympatii dla ludzi, którą bardzo głęboko ma w sobie, udało nam się wspólnie z udziałem innych posłów doprowadzić do ustawy sejmowej, która określiła siedzibę telewizji polskiej właśnie w Gorzowie.
Wśród różnych wojenek gorzowsko-zielonogórskich ta chyba była najbardziej spektakularna, głośna i było najwięcej różnych podchodów. Finał finałów był taki, że ja biegałem z jednymi ulotkami po sali sejmowej, rozkładałem prawdziwe notabene informacje, że telewizja jest już w Gorzowie i tu powinna zostać. Byli inni posłowie, którzy rozrzucali karteczki i ulotki w drugą stronę, a jeden poseł, którego imienia i nazwiska nie będę wymieniał, prawie mnie chciał pobić na sali sejmowej.
Ale byli to posłowie Zielonej Góry, proszę Państwa.
To udało się wygrać. Szkoda, że dzisiaj telewizja trochę nie wykorzystuje tej szansy, mimo że miasto dało jej miejsce i lokalizację i nie powstaje nowy obiekt, ale siedzibę telewizji mamy. Mnie bardzo raduje, jak widzę na monitorze nazwę naszego miasta przy naszej regionalnej telewizji.
Współpracujemy ze sobą od lat w samorządzie. Z twojej miłości do rzeki, z twojej miłości do wody, do sportów wodnych założyliśmy wspólnie Stowarzyszenie Kuna, które doprowadziło do odbudowania tego przepięknego, zabytkowego lodołamacza. Przypomnijmy tutaj Jurka Hoffera, naszego ukochanego kapitana, ale też z tej Kuny zrodziły się marzenia o powrocie Gorzowa nad rzekę. Byłeś jednym z inicjatorów budowy bulwarów, zagospodarowania wybrzeża Warty.
Szkoda, że się nie udało tylko doprowadzić do szczęśliwego finału programu Łączą nas rzeki, w ramach którego miał być budowany port. Kuna faktycznie była no, takim miejscem, jeszcze jak pamiętam, była zatopiona w porcie. To tam chadzaliśmy na wagary jeszcze w czasach szkolnych. Była moim marzeniem, <laughs> żeby ona pływała.
Ale to się dobrze skończyło, ale to się dobrze skończyło.
I cieszę się, że dzisiaj w programie Tadeusza Jędrzejczaka na najbliższą kadencję pojawia się koncepcja na budowę, rewitalizację gorzowskiego portu w inny sposób niż w ramach programu Łączą nas rzeki.
Tak, chcemy zrobić to komercyjnie, będzie to port, który będzie przechowywał łódki, ale będzie też je remontował. Być może będzie pełna stocznia, która będzie mogła budować łódki, które będą pływały i łodzie po naszej Warcie, tym bardziej, że jest prywatnie wybudowana już marina.
Ja znam żeglarzy z całej Polski i ci, którzy płynęli przez Gorzów, zazdroszczą nam takiego właśnie bulwaru, takiego otwarcia się na rzekę.
No ale będą też zostawiali pieniądze, tak jak dzisiaj turyści będą zostawiali również wodniacy u nas w Gorzowie, ci z Polski i zagranicy. Kandydujesz z Piasków, kandydujesz z Manhattanu, z tego regionu Gorzowa, który jest stosunkowo nowy, stosunkowo młody, ale boryka się też z wieloma problemami. Który z problemów uważasz za najbardziej pilny do rozwiązania?
Ja myślę, że dzisiaj mieszkańcom Piasków, w szczególności w godzinach szczytu, jak są tam odwożone dzieci do szkół, dokuczają korki i z tym musimy się uporać. Jest na to koncepcja poprzez wybudowanie i remonty paru uliczek od Netto, Srebrna, Owocowa i stamtąd nowy ciąg komunikacyjny aż do ulicy Żwirowej. To znakomicie powinno rozkorkować to miejsce, ale także i remont ulicy Szarych Szeregów i Walczaka, tam gdzie z kolei mieszkańcy tego samego okręgu, ale z Manhattanu narzekają na stan tych ulic. I pewnie Kazimierza Wielkiego. Tu trzeba wykombinować, w jaki sposób ta ulica może być bardziej drożna. Dzisiaj w tym rejonie tworzą się korki, w rejonie Żwirowej i Roosevelta. Są tutaj koncepcje na rozwiązanie tych kłopotów.
Tak, będziemy prawdopodobnie zostawiali torowisko, ale już w jezdni, po której będą mogły poruszać się samochody, a być może puścimy na Piaski elektryczne autobusy, dlatego że mamy na to środki finansowe, one nie będą wtedy tak uciążliwe. Ale to są nowe osiedla, młodzi ludzie, młode rodziny. Co w tej sprawie powinniśmy jeszcze poprawić, jeśli chodzi o warunki pracy, mieszkania, dojazdu?
No, myśląc o tych młodych ludziach, to głównie osiedle Manhattan. Tam należy wybudować żłobek i on został wpisany w program wyborczy. Mieściłby się przy ulicy Maczka. Trudno sobie wyobrazić dzisiaj funkcjonowanie młodych małżeństw zapracowanych, często robiących karierę, bez możliwości pozostawiania gdzieś małych pociech.
A gdy patrzysz na swoje pokolenie, ludzi, którzy kierują firmami mimo młodego wieku, ludzi, którzy odnoszą sukces w gospodarce i to tutaj w Gorzowie, gdzie widzisz hamulce w rozwoju ich przedsiębiorczości, swojej przedsiębiorczości, rówieśników, kolegów?
No ja myślę, że tutaj problem akurat nie jest po stronie miasta do rozwiązania, ale problemem ogólnopolskim jest to, że ludzie w Polsce zbyt mało zarabiają. Czasem słychać oburzenie, że są takie funkcje, gdzie się zarabia bardzo dużo, a według mnie problemem jest to, że siła nabywcza zwykłych obywateli jest zbyt mała i tu byłoby dobrze, gdyby to centralnie było rozwiązane. Wtedy pewnie i w naszym mieście byłoby więcej chętnych osób na odwiedzanie kawiarni, małych sklepików, galerii i wszystkim żyłoby się lepiej.
To nie jest rola samorządu, co prawda, ale będziemy tworzyli warunki w centrum Gorzowa, tego powiązanego bezpośrednio z Piaskami, powiązanego ze Staszica. Myślę tutaj o modernizacji Śródmieścia Gorzowa, taka, żeby zachęcić ludzi, którzy chcą korzystać właśnie z ZUS-u, chcą korzystać z handlu w szeroko pojętym centrum Gorzowa, Sikorskiego, Warszawska, Kosynierów Gdyńskich, czy też Chrobrego. I w tym kierunku będziemy działali, dlatego chcę to podkreślić, bo dopiero jak siła nabywcza się poprawi.
No tak, ale tutaj też cieszy mnie to, bo problem Śródmieścia jest podnoszony przez wielu mieszkańców, że wygląda kiepsko, że jest wiele lokali zamkniętych. Po zmodernizowaniu linii tramwajowej, która jest zaplanowana, zaprogramowana jest w naszym programie, po zrobieniu programu Kawki, czyli rozryciu paru ulic centrum, doprowadzenie cieplików do starych kamienic, będzie można fajnie zrewitalizować centrum i wtedy tam będzie na tyle, myślę, również atrakcyjnie. Będzie to kolejne takie miejsce jak bulwar nad Wartą, gdzie ludzie będą chętnie się udawali na spacery, również na zakupy, również do knajpek, restauracji, barów. I wtedy myślę, że te lokale dziś świecące trochę pustkami będą atrakcyjnym miejscem dla zakładania działalności gospodarczych.
Ale pierwsze jaskółki już są, dlatego że za chwileczkę będzie otwierana nowa księgarnia i to dnia 1 Grudnia, księgarnia sieciowa na Hawelańskiej, która pokaże, że można jednak w centrum Gorzowa handlować również książkami. I myślę, że to, o czym mówię, dotyczy również podwórek, które wzdłuż ulicy Chrobrego Kazimierza Wielkiego są, bo tam chcemy ludziom stworzyć po prostu parki, w których będą mogli odpoczywać po godzinach pracy bez już CO2 w powietrzu.
No i mam nadzieję, że to się wszystko uda. Jestem nawet co do tego przekonany.
Dziękuję bardzo. Moim gościem i Państwa był Jakub Derech-Krzycki, lider listy w okręgu numer 4 z Komitetu Wyborczego Tadeusza Jędrzejczaka. Życzę Państwu miłego w domach i dyskutowania i czytania naszego programu wyborczego, a Panu radnemu dziękuję za wizytę.
Dziękuję, a moim gospodarzem był najlepszy kandydat na prezydenta naszego miasta na następną kadencję, Tadeusz Jędrzejczak.
Dziękuję bardzo.